Niniejszy odcinek proszę traktować z przymrużeniem oka. Winny horoskop powstał jako specjalna seria z okazji rozpoczęcia mojej współpracy z serwisem Patronite. Jeśli chcesz usłyszeć więcej wyjątkowych treści częściej niż raz na 2 tygodnie, możesz wesprzeć podcast Dzikie Drożdże na Patronite właśnie. Twoje wsparcie da mi szansę, aby przygotować znacznie więcej opowieści, zwłaszcza o miejscach, których jeszcze nie zwiedziłam. Patroni zyskają również dostęp do ekskluzywnych materiałów. Będą to kolejne opowieści i rozmowy, a czasem treści lżejsze, jak ta horoskopowa seria właśnie. Na patronów z wyższych progów czeka też niespodzianka książkowa. Link do mojego konta na Patronite znajdziesz w opisie tego odcinka. Nazywam się Izabela Kamińska i od lat edukuję o winie, a to są Dzikie Drożdże. Opowieści bez filtracji o wszystkich wydarzeniach, w których wino brało bezpośredni lub pośredni udział. Pamiętajcie, żeby ocenić ten podcast. Miło mi też będzie, jeśli link do niego udostępnicie znajomym. Dzisiaj horoskop dla Strzelca. Niespokojny, nieokrzesany, bezpośredni i namiętny. To on doceni wina trudne, nieoczywiste, rozbierze je na czynniki pierwsze, dostrzeże ich prawdziwą naturę. Strzelec to urodzony sommelier. To będzie rok zmian, nawet ryzykownych, nowych początków i wyzwań. Dużo trudnych sytuacji przed tobą. Zaślepieni drożdżowym osadem neofici naturaliści będą ci próbowali wmówić, że myszowatość w winie to pochodna taniny, a zapach zmywacza to dzika róża. Nie daj się zwieść na manowce. Co innego lekki bret w Cabernet Franc, a co innego aromat stuletniego jaja w alzackim winie od Francuza, który myje się tylko przy pełni księżyca. Uważaj też na ryzykowne pairingi. Unikaj karczochów i kiszonych ogórków, jeśli nie masz zaufania do swojego sommeliera. Pod żadnym pozorem nie bierz udziału w zbiorach. Widzę, że powinieneś unikać sekatora. A jeśli posłuchasz tych wszystkich rad, to będzie dobrze i wyjdziesz z tego roku wzmocniony, jak ten winiarski oszust Rudy Kurniawan po latach odsiadki za swoje przekręty. Każdego dnia. Horoskop na rok 2025 dla innego znaku zodiaku. Polub ten podcast i prześlij link znajomym.